Szanowni Państwo, wolność polega na świadomym i dobrowolnym wyborze dobra. Wolność to nie moc czynienia tego, co chcemy, lecz prawo bycia zdolnym do czynienia naszej powinności, mówiąc za Lordem Actonem.
On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów unosił się dym. Śpiewał, że czas by runął mu. Oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Orzeł, krzyż, czerwony smok. Ukarani czy bezkarni? Ciemność im na nerwach gra. Bezimienni, legendarni. Omawiają przyjście dnia.
Runą, runą i pogrzebią stary świat.
Nigdy nie odpoczywa. Ogród, w odróżnieniu od budowli, wymaga od ogrodnika ciągłej troski i uwagi. Jego życie to wielka przygoda.
To nie sztuka wybudować nowy dom, sztuka sprawić, by miał w sobie duszę. Podkup szczęścia nie wyrzuca się na złom, nie wynosi się na śmietnik snów i wzruszeń. To nie sztuka wytrenować sobie mózg, sztuka sprawić, by rozumiał ludzi, by pozwolił nam się wsłuchać deszczu blues, by nie zbudzić z marzeń nas jak budzi. To nie sztuka wybudować nowy dom, sztuka sprawić, by miał w sobie duszę. Podkup szczęścia nie wyrzuca się na złom, nie wynosi się na śmietnik snów i wzruszeń. To nie sztuka skonstruować super plan, wszystko z góry mieć zaplanowane. Sztuka z losem grę prowadzić sam na sam, nie bać się przegranej i wygranej.
Jest tak wielki, człowiek tak mały, ale gdy męstwo zamieszka w nim, zwycięży ziemię, morza zwycięży, każde marzenie zamieni w czyn. Patrzę na globus, na obraz świata i myślę, Boże, pozwól, bym mógł odnaleźć własną zwycięską drogę pośród tych wszystkich splątanych dróg.
Pytają wszyscy, skąd jesteś, to im wystarczy, że imię jakieś masz.
Nie próbuj opowiadać i mówić im o sobie, bo zamiast ciebie oni widzą twarz. Myślałam wtedy, że nie ma na co czekać. Czas szybko mija, a życie jedno jest. To nie był łatwy gest, mówili, że uciekam. Z biletem w dłoni w jedną stronę rejs. Co dzień ta sama zabawa się zaczyna i przypomina dziecinne twoje sny. Chcesz rozbić taflę szkła, a ona się ugina. I tam są wszyscy, a naprzeciw ty. Chcesz rozbić taflę szkła, a ona się ugina. I tam są wszyscy, a naprzeciw.
Chociażby wszyscy go już stracili, ciebie oskarżając.
Jeżeli nadal masz nadzieję, chociażby wszyscy w ciebie zwątpili, licz, licząc się jednak z ich zastrzeżeniami.
Jeżeli umiesz czekać bez zmęczenia.
Jeżeli na obelgi nie reagujesz obelgami.
Jeżeli nie odpłacasz za nienawiść nienawiścią, nie udając jednakże mędrca i świętego.
Jeżeli marząc, nie ulegasz marzeniom.
Jeżeli rozumiejąc, rozumowanie czynisz celem.
Jeżeli umiesz przyjąć sukces i porażkę, traktując jednakowo oba te złudzenia.
Jak po nocnym niebie sunące białe obłoki nad lasem, jak na szyi wędrowca paszka szamotana wiatrem, jak wyciągnięte tam powyżej gwiaździste ramiona wasze, a tu są nasze, a tu są nasze. Jak suchy szloch w tę czystą noc, jak winny i niewinny sumienia wyrzuca się żyje, gdy umarło tylu, tylu, tylu. Jak suchy szloch w tę czystą noc, jak lizać rany celnie zadane, jak lepić serce w proch potrzaskane. Jak biec do końca, potem odpoczniesz, potem odpoczniesz, cudne manowce, cudne manowce, cudne, cudne manowce.
W nowo otwartej pracowni technologii gastronomicznej. Jest to pracownia, która spełnia standardy egzaminacyjne, sześć stanowisk zgodnych z nową reformą szkolnictwa zawodowego. Jednocześnie pracownia ta jest odzwierciedleniem rzeczywistych warunków pracy, stąd też młodzież będzie mogła tutaj e, pracować i jednocześnie przechodzić płynnie na rynek pracy. Dzięki doposażeniu pracowni mogliśmy wytworzyć te dzisiejsze potrawy, jak również je wyserwować. W związku z tym zapraszam wszystkich Państwa do degustacji potraw wykonanych przez uczniów. Smacznego!